Ten mecz potoczył się w taki oczywiście, a nie inny sposób. Czy właśnie to jest wynik braku konsekwencji, skupienia na końcowych minutach?
Na pewno nie można odmówić nam chęci wygrania tego meczu, no ale zawiodły podstawy, gdzieś dużo strat własnych, piłka dzisiaj uciekała nam spod podeszwy. No nie był to nasz dzień i, i mam nadzieję, że, że w niedzielę będzie zupełnie odwrotnie, bo wiem, że ten zespół jest stać na, na pewne wygrywanie w takich meczach. Wierzę w to, że to, że to właśnie to dzisiaj było przyczyną, że mieliśmy słabszy dzień. Dużo zawodników nie wyglądało dobrze indywidualnie, dużo strat własnych i stąd ten wynik tak długo był na styku. A karne to loteria. Także tutaj trudno kogokolwiek winić. No cóż, musimy się zebrać, wierzymy w swoje umiejętności i wiem, że, że jesteśmy w stanie wygrać w niedzielę.
Jesteście przygotowani fizycznie właśnie na dwa mecze w Bielsku?
Myślę, że tak. Myślę, że jesteśmy gotowi, mamy dość szeroką ławkę, no ale musimy narzucać grze tempo, musimy chcieć grać szybko, utrzymywać tą intensywność, by być w stanie w niedzielę wygrać.
Patent na strzelanie bramek w finałach masz. Na pewno pamiętasz zeszły rok. Tutaj też zapisujesz się w historii. Szkoda, że nie udaje się dowieść tego pierwszego zwycięstwa do końca.
No tak, dziękuję bardzo za pamięć, za, za małe wspomnienie. Zgadza się, no szkoda, bardzo szkoda. No karne to są loteria, niestety po raz trzeci w tych karnych przegrywamy, bo i rok temu z Piastem, i w tym roku w Superpucharze z Rekordem, i teraz znów powtarza się sytuacja z karnym, z karnymi. No co mogę powiedzieć więcej, szkoda. Na pewno musimy pojechać do Bielska i, i zrobić wszystko, żeby wrócić do Lubawy na finał.
No właśnie, bo tam jest ich teren, trudny teren.
Zgadza się, natomiast w tym roku, w tym sezonie wygraliśmy z nimi osiem cztery na ich terenie. Rok temu w playoffach również wygraliśmy, więc uważam, że ten ich teren będzie miał jakieś znaczenie, ale nie będzie to aż tak diametralne znaczenie, że nie będziemy mogli wywieźć stamtąd zwycięstwa, czy nawet dwóch.
Można powiedzieć, że dwa razy dzisiaj witaliście się z gąską i z tym pierwszym zwycięstwem w rundzie, w finałach tak właściwie, ale się nie udało. Dlaczego?
No tak, dwa razy prowadziliśmy, nie udało się utrzymać tego wyniku, ale trzeba, trzeba sobie szczerze powiedzieć, że nie zagraliśmy dzisiaj dobrego meczu i być może ta porażka po karnych, gdzieś tam wiadomo, to loteria nas obudzi i do Bielska pojedziemy z lepszym nastawieniem przede wszystkim i z lepszą sportową formą i odrobimy te straty.
Byliście przygotowani na ewentualne ka- karne?
No, tak, no to trzeba już być przygotowanym od początku, tak? Już gdzieś tam przed ćwierćfinałami nawet trenowaliśmy sobie te karne zawsze po treningu, więc one zawsze są wliczone i na pewno byliśmy na nie przygotowani.
Co mówił trener swoim zawodnikom, gdy dwukrotnie ten mecz mógł się skończyć innym wynikiem? Cierpliwości, spokoju, walka do końca?
Bo, są małe detale, no? Cierpliwość na pewno, zaangażowana, e, I belief, no, no, na ten zaufanie na, na ostatnia sekunda, no i praca, praca, to jest system, jesteśmy razem, no. Eh, był bardzo ciężko moment i to był jak, postępu, mamy sytuację to samo półfinał w Piast, to było to samo.
Czy byliście przygotowani w takim razie na te karne? Trenowaliście na treningu wcześniej?
Tak, zawsze, detale są, wygrać karne możemy być szczęśliwo, nie, są detale. To Superpuchar wygramy, teraz wygramy, my mamy jaki, mamy scouting, wiemy jak tako, jak oni będą strzelać, wiemy bramkarz też. Na pewno nie wiemy ten młody, to był dla nas surprise, no? Będzie zmiana, będzie widział Victor López, ale zawodnicy na pewno strzela w dużo serca i, i jest zaufanie.
Ale nie mógł trener oglądać tych strzelonych i obronionych rzutów karnych, bo ponieważ trener chodził tam po końcowej linii boiska.
Bo na Superpuchar to jagła. So ja pamiętam Superpuchar, ja był bardzo... Nie, nie wiem, nie mówię jaki ten bad word. Ja był bardzo nerwowy, bo pięć trzy, pięć dwa, potem był remis, ja był, pamiętam, że ja był do hala, szeroko dwa bardzo nerwowy na ten karne, no, ale wygraliśmy, no, ja czasami mam ten automatyzm jakiś i jeden detal jagła nie zmieniacie, Lep, lepiej nie zmiana.
Najpierw spytam o sam fakt twojego zejścia w trakcie meczu. Zastąpił cię twój kolega. Jakiś był tego powód?
No zmęczenie.
Po prostu.
Po prostu zmęczenie, tak. W moim, w moim wieku już ten, już y, takie mecze gdzieś cały sezon, na koniec taki mecz, no zmęczenie daje się we znaki. Chciałem, wiedziałem, że jeśli będę dłużej, to mogę w niektórych sytuacjach może nie pomóc, gdzieś się mogę spóźnić, takie było zmęczenie, dlatego Krzysiu był gotowy już całą drugą połowę, dlatego postanowiliśmy, że będzie zmiana. Krzysiu, Krzysiu wywiązał się jak najlepiej umiał, także wyszło na dobrze.
A teraz pytam o butelkę pewną. Przed karnymi możesz trochę zdradzić, co było na tej butelce?
E, reklama, le, reklama wody niegazowanej.
Tylko?
Tak.
No dobra, to jeszcze o karne. Widziałam, mam na myśli ostatni strzał, który obroniłeś. Twoi koledzy ze sztabu tutaj pokazali, w którą stronę będzie zawodnik strzelał.
E, wiesz, wiesz co, nie, ja staram się nie patrzeć na nikogo przy, przy rzutach karnych, można, można spytać osoby, które mnie znają od, od lat.
Widziałeś?
Nie patrzę na nikogo, jestem skoncentrowany, jakoś przed, przed rzutem karnym sobie wy, wybieram i no i się udało.
Zacznę od gratulacji. Po pierwsze M V P, a po drugie zwycięstwo. Wyszarpane i to dosłownie dwukrotnie mogło się, mógł się ten mecz tak właściwie inaczej skończyć.
Dziękuję bardzo za pozdrowienia. Wyszarpany, to jest finał. Nie możemy, nie może być wynik siedem zero, dziesięć zero. Każdy gra na ten rezultat. Do końca, do każda sekunda, każdy element, ten mikroelement jest ważny. Musimy, jak Lubawa, tak i my gramy do końca, do ostatniej sekundy. Temu jest taki trudny teren i wyszarpany mecz.
Teraz jedziecie teoretycznie na swój teren, teoretycznie łatwiejszy. Kibice, znajomość hali może wam to pomóc?
E, oczywiście na każdej hale, jak kto gra w domu, jest pomoc w hale. Ale to jest tylko pierwsze zwycięstwo. Musimy się skupić, skoncentrować na drugim meczu i nie myśleć w domu, na wyjeździe. My musimy tylko myśleć o następnym meczu, następnym wygranym meczu.